Witajcie, z tej strony Loczek, a dzisiaj mam dla Was haul zakupowy z Shein. Tak więc dzisiaj mam dla Was haul zakupowy z Shein. Tutaj jest paczucha z Shein, a tutaj mam paczuchę chyba z H&M. Nie spodziewałam się, że taki odcinek będzie na moim kanale, ale jednak dobra. Ogólnie tak wygląda paczucha. Patrzcie, jest dziurka. Dobra, no nieważne. Otwieramy paczuchę. Wreszcie, bo ona już przyszła dawno. Ale czekałam jeszcze na tę paczkę z Shein. Dobra, tutaj mam, już prawie się tutaj dostałam do tej paczki. Okej. Mam. I zobaczmy tutaj, jak to wygląda. I bluza wygląda w ten sposób. Jest to bluza z takim, wiecie, z Gwiezdnych Wojen. Ma takie fajne rękawki, tutaj jest taki ściągacz. No i ogólnie spoko bluza. Zobaczmy jeszcze, jak w środku. Materiał w środku ma taki, wiecie, taki fajny. I to jest, no według mnie spoko. Ona jest chyba w H&M. Okej, taka ocenka, no myślę, że nawet pozytywna, 9 na 10, jest spoko. Zajmijmy się teraz lecz moją paczką z Shein, w której są 4 rzeczy. Mam nadzieję, że niczego nie porozcinam, ale dobra. Jest to taki straszny, że wiecie, że to oj, wszystko. Okej, tutaj mamy takie coś. I tutaj jest kolejna paczucha, gdzie są już moje wszystkie rzeczy, ale ja totalnie jeszcze nie wiem, co to jest. Spróbuję to poczytać. Aha, to jest chyba mój naszyjnik, więc to później. Teraz ta paczucha. Tutaj tak nie chcę, więc muszę to chyba jednak tak zrobić. I wreszcie wyciągnęliśmy wszystkie rzeczy. Czegoś mi tutaj brakuje.
Dobra, <laughs> mam jeszcze. To jest biżuteria, to na razie nie. Biżuteria na koniec. Najpierw może to. Zobaczmy. Okej, to jest taki nosidełko. Takie wiecie, coś tak na siebie zakłada. I to ogólnie jest mega, z takiego materiału mega cienkiego i to jest takie mega elastyczne. Myślę, że nawet się w tym, no ciężko jest się w tym spocić. Nie pamiętam, ale to chyba kosztowało 19 zł, chyba tak. Chyba około 19 zł. Chyba około 19 zł to kosztowało. Taka bluzka. Taka wiecie. Hop. No wiecie, taka... Ona jest mega z cienkiego i elastycznego materiału. Myślałam, że będzie z bawełny, ale jest spoko. No, ma taki ciekawy wzorek. Według mnie jest ok. Ocenka to takie 8 na 10, przez to, że jest z takiego dziwnego materiału elastycznego. No. To jest ta ocenka. Tutaj mamy teraz taką bluzkę. Ona jest połączona, powinna być z taką białą bluzką. Ja bardzo lubię chodzić w takich rzeczach, krótkie bluzki na długie. W sensie krótka bluzka z długim rękawem. W sensie bluzka z krótkim rękawem na bluzkę z długim. Zobaczymy, jak to wygląda. O, tak jak wam właśnie mówiłam. To jest już takiego, to jest z materiału takiej typowej cienkiej bluzki. To jest z materiału takiego dziwnego, elastycznego, a to jest z materiału totalnie takiej normalnej bluzki. Halo. No i to wygląda w ten sposób. To bym oceniła takie 7,5 na 10, bo mi się to podoba ogólnie, wszystko jest ładne, spoko, ale właśnie przez te dziwne materiały tutaj, że to jest takie śliskie, dziwne, a tutaj jest takie totalnie taka cienka bluzeczka. Wiecie. Teraz mamy jeszcze dwie ostatnie rzeczy już w tym haulu. Mamy tutaj tak pierścionek, nie wiem, czy wy go zobaczycie, bo on jest mega, mega mały. On jest podobno regulowany na palec. Zaraz to sprawdzimy. Boję się, że jak gdzieś...
Okej, wygląda w ten sposób. Regulowane jest, faktycznie jest regulowane, ale... Czekajcie. Nałożę go. Hop. No i fajnie na wszystkie palce będzie pasował. Tak mi się wydaje. Hop. A ten jest troszeczkę za duży. No trochę spada. Też go trochę pomniejszyć. Coś nie chcę go sobie popsuć. Bo on kosztował bodajże jakieś 4 zł. No on trochę z tego palca spada, z tego też. Więc zobaczymy jeszcze na kciuk. Według mnie fajnie to wygląda na tym łóżku. Okej, fajne, regulowane. Myślę, że nie mam się do czego przyczepić. I dam temu spoko ocenkę 9 na 10. I tutaj jest ta, w ogóle popatrzcie, tutaj jest tylko i wyłącznie naszyjnik, który zmieściłby się nawet do takiego czegoś. Oni to zapakowali w takie wielkie, wielgaśne coś. Ach. Aha, okej. Czyli w tym wielkim, wielgaśnym czymś jest maleńka saszetka. Mniejsza od tego, w którym był pierścionek. Popatrzcie. To jest maciupeńkie. I to jest czarny naszyjnik z sercem. Będzie musiał pasować. Muszę to otworzyć moimi nożyczkami. Hop. Otwarłam i uwaga, uwaga. Tutaj mamy czarny naszyjnik z serduszkiem. I naszyjnik wygląda tak. Okej. Tak wygląda naszyjnik. A tak pierścionek jeszcze raz wam pokażę. Pierścionek wygląda w ten sposób. I to wszystko w tym haulu. Myślę, że całkiem spoko rzeczy. No, według mnie są naprawdę spoko. Tutaj jest fajny kolarek, mięciutki. Tutaj mam, no tak jak mówię, te ubrania z Shein naprawdę czasem materiał mają okropny.
No ale no już trudno. Tutaj jest, ta biżuteria z Shein naprawdę jest całkiem spoko, bo nawet pierścionek jest tutaj regulowany i bardzo mi się podoba ten pierścionek. Naszyjnik też mi się bardzo, bardzo fajny, podoba mi się. Okej, no tak wszystko to bym mogła ocenić na 9 na 10. Ta bluza jest bardzo fajna, bo nie jest takiego cienkiego materiału, ona jest taka porządna z hajem. No a tak jak mówię, te ubrania z Shein mogłyby mieć trochę lepszy materiał, ale jednak no są ok. Dlatego no, ja myślę, że jest nawet spoko. Jeżeli Wam się podobał filmik, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subika na moim kanale po więcej takich właśnie rzeczy. Do zobaczenia. Pa!